Siema, z tej strony Quarhodron i witam was wszystkich w pierwszym odcinku informacyjnym. Zaczynamy. Po pierwsze, jak wszyscy pewnie zauważyli, zmieniłem swój nick, pseudonim, czy jakby to nazwać, z Bruce Lee Zagrajmer kropka p l na Quarhodron kropka p l. Z tym, że będę używał nazwy tylko, yy, Quarhodron bez tego P L. Dlaczego tak zrobiłem? Yy, ponieważ Bruce Lee Zagrajmer kropka p l nie pasuje zbytnio do projektów Let's Play, do gier w ogóle, a Quarhodron jest to postać występująca w Gothic dwa Noc Kruka i już jest, y, bardziej tak uszufladkowana właśnie w temacie Let's Playa. Co oczywiście nie znaczy, że przestanie się interesować Bruce'em Lee, co zresztą widać w tle, nadal tam widnieje jego postać, prawda? Po drugie, usunąłem swoje dotychczasowe filmy z tego względu, że nie byłem zadowolony z ich jakości audio, wideo oraz, y, oczywiście z tego względu, że funkcjonowałem tam jeszcze jako Bruce Lee Zagrajmer kropka p l. Po trzecie, gdy usunąłem stare filmy, to oczywiście wypada przesłać nowe filmy. Z tym, że nowe filmy będą przesyłane w jakości H D, yy, i będą długości dwudziestu minut. Postaram się też zrobić coś z dźwiękiem, żeby był jeszcze nieco lepszy. Po czwarte, nowe filmy to nowe serie. I chciałbym, żebyście wy zagłosowali na następną serię. Dałem wam do wyboru dwie gry. Pierwszą z nich jest Gothic, którą, yy, którą zrobiłem jeszcze jako Bruce Lee Zagrajmer kropka p l, a drugą grą jest Max Payne. I są zasady takie. Pierwsza gra, która uzyska piętnaście głosów, zostanie zrealizo-, zrealizowana jako projekt Zagrajmy w. No i to w zasadzie wszystkie zasady. Okejka, moi drodzy. Ten filmik informacyjny zbliża się do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie informacyjnym. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!